Sprawdzimy, co to znaczy jazda ekologiczna. Posłużymy się Corsą jeden trzy Ecotec Diesel. Podobno można spalać trzy i siedem litra ropy na sto kilometrów. Sprawdzimy, czy jest to wykonalne. Spójrzcie tylko, jeden kilometr i średnie spalanie trzy litry. Można? Jestem w szoku. No i co nam tu podaje? Średnie spalanie siedem przecinek trzy litra. Przy dużym obciążeniu. Pal, mały, pal! Dzisiaj ci nie żałujemy.